Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję TalkBack w telefonie VIVO V pięćdziesiąt. Na początku przechodzimy do ustawień. Następnie zjeżdżamy w dół do opcji skróty i ułatwienia dostępu. Teraz zjeżdżamy sobie w dół, gdzie wybieramy opcję ułatwienia dostępu, a następnie na samej górze mamy opcję TalkBack, którą naciskamy, a następnie możemy ją włączyć i zezwalamy sobie tutaj.
Talkback włączony. I zam. Znasz już treść. Zakończ. Zezwolić aplikacji ułatw. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić. Włączono talkback. Włączono. Było. Usługa talkback jest wyłączona.
W tym samym miejscu możemy też wyłączyć tę opcję. Możemy też tutaj na przykład włączyć sobie skrót TalkBacku i on się pojawi wtedy w tym miejscu. Możemy go też przekładać na różne miejsca lub na przykład usunąć w tym miejscu. Jeżeli go naciśniemy, wtedy to TalkBack się włączy.
Talkback włączony. Właściwie usługa talkback jest wyłączona.
Możemy go też wyłączyć za pomocą właśnie tego skrótu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!